Europa jest uboga w surowce. Importuje 90% najważniejszych surowców. Unia Europejska chce zmniejszyć swoją zależność dzięki gospodarce o obiegu zamkniętym.
This geopolitical situation have to be the time where we actually go circular.
Czy pośpiech w pozyskiwaniu zasobów wtórnych się opłaci? Sprawdźmy to. Jesteśmy na przedmieściach Brukseli. Belgijska rodzina średnio ma w domu 74 urządzenia elektroniczne. 13 z nich nie używa.
Est-ce que vous savez ce que c'est que la mine urbaine? Ça se passe sous ce chapiteau, on va voir ça.
Stowarzyszenie Recupel zorganizowało zbiórkę. Urządzenia w dobrym stanie będą odnowione albo odsprzedane. Dzisiaj interesuje nas ta druga część. Będą poddane recyklingowi.
La première étape, c'est d'effacer l'ensemble des données personnelles.
It was in my house for several years and they will use it well.
Les piles vont à droite, le fer va à gauche. Si tout le monde le faisait, la Terre serait moins malade.
Quand on voit un petit peu l'intérieur de ces appareils, on s'aperçoit qu'il y a quand même énormément de matières premières, tout ce qui est aluminium, le lithium ou le nickel.
Europejska dyrektywa dotycząca zbierania odpadów elektronicznych będzie zaktualizowana, aby jak najlepiej wykorzystać coraz cenniejsze materiały. Comet Sambre pomoże lepiej zrozumieć tę kwestię. Ten europejski lider recyklingu metali odpowiada na rosnące zapotrzebowanie na zasoby, które są niezbędne do zielonej i cyfrowej transformacji. Metale ziem rzadkich.
C'est typiquement ce moteur électrique qu'on va démonter pour extraire, vous pouvez le voir ici, pour en extraire la valeur terre rare produite essentiellement en Chine, contenue dans les aimants que vous pouvez voir ici. Et c'est la raison pour laquelle on essaye de diminuer notre dépendance en essayant de recycler davantage ici en Europe.
Sztuczna inteligencja pozwala temu robotowi sortować inne metale, takie jak aluminium i miedź, które znajdują się na liście 34 kluczowych surowców Unii Europejskiej.
Alors aujourd'hui, notre stratégie R&D est d'essayer d'aller de plus en plus loin dans la purification de ces métaux et donc dans le tri. Et donc on va équiper cette ligne de nouveaux capteurs qui permettent d'aller encore un cran plus loin, notamment dans la séparation des aluminiums par famille d'aluminium. C'est surtout de l'innovation appliquée pour répondre aux besoins du secteur.
Unia Europejska chce, aby do 2030 roku 1/4 używanych materiałów krytycznych pochodziła tylko z recyklingu.
Komisja Europejska chce przedstawić akt dotyczący gospodarki cyrkularnej do końca 2026 roku. Łącznie około 12% produktów używanych obecnie w Unii Europejskiej pochodzi z recyklingu. Roswall chce promować konkurencyjność gospodarki o obiegu zamkniętym, aby zwiększyć tę liczbę.
We have a lot of policy already, but we need to get the economics right. One thing that we have struggled with is that virgin materials is cheaper than recycled. And also we sometimes don't have the techniques. But of course there is policy. There is policy when it comes to making, for example, targets in different materials. We need to make a single market for waste. We need to see as an asset that we also need to use more sustainable, more economical, and also for our own security.
Nie chodzi tylko o elektronikę. Jedziemy do Danii, by omówić inny strategiczny sektor. Branża budowlana odpowiada za 40% wszystkich odpadów. Ta budowa to projekt pilotażowy. Pewne materiały są demontowane w celu ponownego wykorzystania.
These bricks will be clean, so you can actually make new walls. Concrete is one of the most CO2 intensive materials. So if you can do some kind of solution where you can reuse them directly, don't need to recast them or anything, this is the best for environment and also in terms of saving new resources.
Ale to wciąż praktyka mniejszościowa. Dużo betonu wciąż ulega downcyklingowi.
It's a quite low value recycling process. You can crush it down and then, for example, use it as a base layer when you do road construction.
Akt dotyczący obiektu zamkniętego powinien też obejmować zmianę przepisów dotyczących odpadów, by zminimalizować ilość tych niepoddawanych recyklingowi.
All this would normally just be incinerated. This is almost impossible to recycle because there's so many different kinds of waste fractions.
Firma Solum zainwestowała w tego robota, który jest w stanie zapobiec znikaniu tzw. mieszanych odpadów.
Wood, concrete, metal and plastic. If this had to be done by hand, it would take ages. You can actually increase the recycling rate very, very much by focusing about this. It's also economical, feasible, and it's also very, very good for the environment because there is quite big CO2 savings.
Te materiały mogą być sprzedawane firmom tworzącym produkty w obiegu zamkniętym. A-Gain to duńska firma projektująca i tworząca innowacyjne produkty budowlane z odpadów.
This was about to be incinerated. These are plastic boards made out of 100% consumer waste or medical plastic waste. So what you have here,
Te wewnętrzne szklane przegrody zostały wykonane z dawnych zewnętrznych okien, z miejsc rozbiórki.
what's called IGU.
Insulated glass. Circularity in Denmark is only around 4% in the built environment, and that obviously has to go up. We are predicting that towards 2060, we are to double the amount of square meters globally. That's just not possible if we don't look at resources as something that is a scarce thing that we need to take care of. It's a conservative industry. Things are moving slowly, but they are moving in the right direction.
And you're making it move.
We are making it move. We are making it possible.
Aby to było możliwe, przed każdą rozbiórką trzeba przeprowadzić inwentaryzację materiałów.
Nice to see you.
Nice to meet you.
Hello. Really also
Architekci z Lendager to eksperci w tej dziedzinie. Oto dom komunalny, który zbudowali na terenie dawnego targu.
what I'm mostly excited about is actually the reuse of concrete. These elements kept some of the small scratches, traces of the past.
Of the past.
What you see is actually similar. We tried to utilize what was given to us. A really extensive part of the embodied carbon that we have in our buildings is in the structure.
Shiny brown.
The pride as the old marketplace. Steel beams were taken down, kept so they could be re-erected here again. Use in that sense also use the
Jednak priorytetem dla architektów jest unikanie rozbiórki, by zmniejszyć ilość odpadów.
And if we have existing buildings on site, we would always try and assess the opportunity for transformation or renovation of the building. Our mantra is form follows availability. Taking that responsibility seriously, it's really important.
To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia na drodze do bardziej cyrkularnego świata.